Witajcie, kochani. Zapraszam Was dzisiaj do kącika rodziców. Moi drodzy, kto z nas nie pamięta swoich dziecięcych marzeń? Każdy z nas marzył o czymś, ale szczególnie wspominamy te marzenia dotyczące tego, kim chcielibyśmy do- zostać, kiedy dorośniemy. Każdy z nas miał jakieś tam swoje plany, marzenia, myślał o tym, co będzie robić, gdy dorośnie. Wszystko fajnie, ale najgorzej jest, kiedy te nasze plany dziecięce, te nasze zamierzenia i marzenia nie zostały zrealizowane i gdzieś tam w naszej głowie pozostała myśl, że trzeba by w jakiś sposób jednak je zrealizować. I wtedy bardzo często, niestety, muszę użyć tego słowa, wykorzystujemy do tych naszych planów i zamierzeń nasze dzieci. Jak to się dzieje? Nasze plany i marzenia, które nie zostały zrealizowane, zostają przełożone na dzieci. Ktoś marzył o tym, żeby zostać lekarzem. Nie udało się, bo życie pisało swoje scenariusze i nagle, kiedy rodzi nam się dziecko, planujemy, że ono zostanie lekarzem. Albo jakiś inny zawód. To może być naprawdę każdy jeden zawód, który był naszym marzeniem w dzieciństwie. Dobrze, jeżeli jesteśmy na tyle świadomi tego, że nie re- próbujemy realizować swoich marzeń poprzez dzieci. Ale wiecie dobrze, jak to wygląda. Bardzo często staramy się te nasze zamierzenia przerzucić na nasze dzieci. No i pojawia się wtedy problem. Wy dobrze wiecie, że żeby dziecko było szczęśliwe, to musi iść swoją własną drogą, realizować swoje pasje, plany, marzenia, bo przecież dziecko to też dorosły, tylko mały. Kiedyś ono też będzie dorosłym człowiekiem. I yy, moi drodzy, jeżeli myślimy o dzieciach w takich kategoriach, że dziecko może realizować swoje plany i zamierzenia, to bardzo dobrze. Tak powinno być. Dlaczego dzisiaj Wam o tym mówię? Bo gdy pomyślicie i zapytacie swoje dzieci o to, jakie mają dzisiaj plany na przyszłość, kim chciałyby być w przyszłości, to usłyszycie bardzo różne odpowiedzi. Jeżeli zapytamy chłopca, to na pewno każdy chłopiec chciałby zostać superbohaterem. Na podstawie bajek, kreskówek, które dzieci oglądają, a więc Spider-Man, Batman, Kapitan Ameryka, to są właśnie bohaterowie bajek, którzy fascynują nasze dzieci i którzy gdzieś tam pokazując swoje przygody sprawiają, że nasi chłopcy marzą, żeby kiedyś być tacy jak oni. To, że wiąże się to z niebezpieczeństwem, bo wiadomo, że ci bohaterowie wykonują nieraz bardzo dziwaczne zadania, nieraz karkołomne i niebezpieczne i nasze dzieci niejednokrotnie próbują naśladować. Tutaj czujność rodziców jest nieodzowna.
Ale dobrze wiecie, że z czasem te marzenia mijają i nasze dziecko, nasz syn przychodzi i mówi: chcę zostać strażakiem, chcę zostać policjantem, żołnierzem. Słuchajcie, ciekawostką jest to, że gdy idziemy z takim miłośnikiem tych zawodów do sklepu, a właściwie można by powiedzieć, że z każdym małym chłopcem, gdy udamy się do sklepu z zabawkami, to nasze dziecko wyjdzie z takiego sklepu, no jeżeli nie z zestawem Lego, to z samochodzikiem, albo będzie to pojazd bojowy Straży Pożarnej, albo wóz y, policyjny, albo wojskowy. No właśnie, bo te marzenia dzieci są realizowane i gdzieś tam dzieci o tym marzą. Tylko jaki my dorośli popełniamy błąd? Często popełniamy taki błąd, że od razu gasimy nasze dziecko, od razu te marzenia gasimy w zarodku. I mówimy tak, nie, strażakiem ty nie zostaniesz, bo to jest niebezpieczny zawód. Albo policjant, nie, coś ty będziesz musiał jeździć na akcję, nie będziesz miał swojego życia, będziesz musiał w nocy mieć dyżury i w ogóle będziemy wymyślać różne, różne sprawy i argumenty przeciwko pomysłowi naszego dziecka. Tymczasem, moi drodzy, te pomysły jak szybko się pojawiają, te plany i marzenia tak szybko znikają. Przyrównałabym marzenia naszych dzieci do drzewa. Kiedy dziecko jest małe, to jest to marzenie jest tak jak ten pień. Właściwie wszystkie dzieci, wszyscy chłopcy w tym wypadku mają jednakowe marzenia. Idą tą samą drogą. Strażak, policjant, żołnierz, ewentualnie jakiś budowlaniec. A więc to jest ten pień. Kiedy dziecko zaczyna dorastać, zaczynają pojawiać się te gałęzie, które jedno dziecko marzy o innym zawodzie, kolejne o jeszcze innym, następne o kolejnym. I te plany zupełnie wtedy się zmieniają i pojawia się korona drzewa. Podobna sytuacja z dziewczynkami. Jeżeli macie córeczkę i zapytacie, kim marzy, żeby zostać w przyszłości, yy, marzy o jakim zawodzie, to usłyszycie albo modelkę, albo fryzjerkę, yy, albo usłyszycie kosmetologa, dziecko powie na pewno kosmetyczkę, albo usłyszycie nauczycielkę, bo jeżeli dziecko chodzi do, dziewczynka chodzi do przedszkola czy do szkoły, to bardzo często fascynuje ją zawód nauczycielki, obserwując swoją panią w przedszkolu lub w szkole. Modelka, księżniczka, to są takie marzenia naszych dziewczynek. I to znowu jest ten pień. Na początku te marzenia dziewczęce są bardzo podobne, a później zaczynają się różnicować. I to tak jakby ta korona drzewa powstaje. Moi drodzy, dzisiaj moim planem, moim zamierzeniem jest, żeby porozmawiać z Wami króciutko o tym, co nas czeka w przyszłości, w niedalekiej przyszłości. Mamy sierpień. Wiadomo, że jest to czas, kiedy już powoli zaczynamy myśleć o tym, co nas czeka we wrześniu.
I pojawiają się również reklamy, ogłoszenia, piękne, kolorowe plakaty, które kuszą nas i zachęcają do tego, by zapisać nasze dzieci na zajęcia dodatkowe, które ruszają od września. Oczywiście te wszystkie zajęcia są tak ciekawe, tak wspaniałe, tak bajecznie kolorowe, że zachęcają nas, żeby każde dziecko wzięło udział w każdych zajęciach. Czy to jest możliwe? Czy to jest realne? Oczywiście nie. Zdrowy rozsądek. Kochani, w tym wszystkim musimy przeanalizować i sprawdzić, do jakich zajęć to nasze dziecko mogłoby się nadawać, jakie ma predyspozycje i czy tak naprawdę koniecznie musi być na wszystkich zajęciach dodatkowych, jakie są w okolicy oferowane. Znam przypadek dziewczynki, której rodzice pod wpływem swoich ambicji i, i naprawdę pomysłów na życie próbowali jej tak zagospodarować czas w ciągu roku szkolnego, że dziewczynka, w tej chwili uczennica już klasy trzeciej, ale w ubiegłym roku chodziła każdy dzień tygodnia na inne zajęcia. I tak w jednym dniu miała tenis, jeden dzień to było pływanie, jazda konna kolejny dzień, następny dzień to, to były zajęcia językowe, kółko baletowe, szkoła muzyczna. Także nawet zahaczyło to o sobotę, właśnie w sobotę miała chyba zajęcia językowe prywatne. Także, moi drodzy, została niedziela i ktoś by powiedział, no to dziecko ma przynajmniej niedzielę dla siebie. Błąd. Myśli, myślicie źle, jeżeli tak uważacie, bo w niedzielę ta dziewczynka musiała niestety spędzać czas nad książkami, bo rodzice gospodarowali jej tak ten czas, żeby na przykład książki, jakieś dodatkowe zadania, miała cały stos tych książek, które musiała uzupełniać, wypełniać. Nie miała czasu dla siebie. Ktoś mądry zadał pytanie rodzicom tego dziecka, a kiedy czas na odpoczynek? A kiedy czas na zabawę? I rodzice nie potrafili odpowiedzieć na to pytanie. Oni zagospodarowali swojemu dziecku czas, sądząc, że robią wszystko jak najlepiej, ponieważ chcą, żeby ich dziecko się rozwijało, bo przecież nam też o to chodzi, ale o zabawie nikt nie pomyślał, o tym, co jest tak bardzo ważne, żeby nasze dziecko prawidłowo mogło funkcjonować, żeby miało czas dla siebie, żeby mogło spotkać się z koleżankami, z kolegami, żeby mogło się pobawić, najzwyczajniej w świecie usiąść i nie myśleć o tych dodatkowych obowiązkach. Rodzice o tym nie pomyśleli. Fakt, że to tacy rodzice, którzy mieli bardzo mało czasu dla swojego dziecka i woleli, żeby ten czas zagospodarował ich dziecku ktoś inny, ale kochani, gdzie odpoczynek, gdzie sen, gdzie czas na relaks? Niestety.
Ktoś powie, no dobrze, ale ci rodzice dbają o dziecko, chcą, żeby ten rozwój dziecka był bardzo intensywny. Macie rację, to prawda, dbają o to, ale nie dbają o podstawową sprawę, jaką jest odpoczynek, który jest tak potrzebny, żeby nasze dziecko zdrowo się rozwijało. Przecież wiadomo, ta dziewczynka w ciągu roku z wielu zajęć musiała, wiele zajęć musiała opuścić z tego powodu, że była chora. Choroba przyszła z powodu zmęczenia. Zmęczenie powoduje tak, że nasza odporność opada, spada, no i niestety nie jesteśmy w stanie uczestniczyć w zajęciach. Jeżeli ktoś uważa, że wszystko, no to ja powiem, jeżeli wszystko, to nic. Bo tak naprawdę z tych zajęć, które dziewczynka miała, czyli z sześciu zajęć, sześciu dni tygodnia zajętych, nie liczę już niedzieli, którą spędzała w domu na różnych, na różnych innych zadaniach, z tych sześciu dni to ona była w stanie może ze dwa dni uczestniczyć w jakichś zajęciach. No oczywiście, kiedy była chora, to już w ogóle nie uczestniczyła w zajęciach. Jaki jest efekt końcowy, moi drodzy? Jak pojawia, co dzieje się dalej z takim dzieckiem? My nie wiemy, jak potoczą się losy wspomnianej dziewczynki, ale znam kilka przy, przypadków dzieci, które były obarczane nadmiarem obowiązków i wyobraźcie sobie, że historie tych dzieci są bardzo do siebie podobne. Przychodzi szkoła średnia, pojawiają się koleżanki, koledzy, ale nie tacy, z którymi chcielibyśmy, żeby nasze dziecko się przyjaźniło, kontaktowało. To są rówieśnicy, którzy mają jakiś interes w tym, żeby przyjaźnić się z dzieckiem, żeby z tą koleżanką, z kolegą utrzymywać kontakty. Mają jakiś, jakiś ukryty cel w tym. Najpierw kuszą przyjaźnią, zainteresowaniem, poświęconym czasem, a potem dziecko zaczyna się od rodziców oddalać. U wspomnianej przed chwilą dziewczynki już pojawił się pierwszy syndrom tego oddalenia, bo tak jak powiedziałam, ona w tej chwili idzie do trzeciej klasy i ta dziewczynka już, y, rodzice zgłaszają problem, który objawia się tym, że jest krnąbrna, nieposłuszna, nie chce rozmawiać z rodzicami, nie chce z nimi w ogóle dyskutować, nie chce spędzać z nimi czasu. Jest wiecznie zła, obrażona, obraża się o wszystko, gniewa się, nawet pojawiają się jakieś brzydkie słowa w jej, podczas jej wypowiedzi. A więc po prostu, słuchajcie, niestety z psychiką tego dziecka jest bardzo niedobrze i ona potrzebuje pomocy i to bardzo szybkiej i przede wszystkim ograniczenia tych dodatkowych obowiązków. A o tym rodzice słyszeć nie chcą. I jeszcze jedna rzecz, moi drodzy. Jeżeli właśnie nasze dziecko później trafi do szkoły średniej, pojawią się przyjaciele, znajomi, ci tacy właśnie niezupełnie przyjaźni, przyjaźnie nastawieni do naszego dziecka, to potem pojawia się problem kolejny, który pojawiał się również u tych wspomnianych osób starszych, u tych dzieciaków starszych. Problem z prawem. Potem pojawiają się różne substancje nieodpowiednie, które, w które dziecko ucieka w ten swój świat, żeby żeby zapomnieć o tym, że jest po prostu zmęczone. Pojawiają się różne substancje dopingujące po to, żeby wszystkie zadania wykonać, żeby rodzice byli zadowoleni. I tak naprawdę, moi drodzy, z tego dziecka pozostaje wrak, wrak człowieka. Dzisiaj nie chcę Was straszyć, nie chcę absolutnie Wam mówić, że to spotka Wasze dziecko, ale powinniśmy zadziałać jeszcze, kiedy można zadziałać. Więc gdy dzisiaj pojawią się oferty, propozycje zajęć dodatkowych, dodatkowych zadań, spróbujcie porozmawiać z Waszym dzieckiem i pozwólcie mu wybrać, usiądźcie z nim i pokażcie, co mogą uzyskać, chodząc na jakieś zajęcie. I niech to dziecko wybierze sobie jedno czy dwa zajęcia, nie więcej, bo jeżeli więcej, to naprawdę nic z tego nie wyjdzie. Niech wybierze sobie, jeżeli umie grać albo lubi grać na instrumentach, jest muzykalne, zaproponujcie szkołę muzyczną. Chociaż jest bardzo ciężka, od razu mówię, trudno jest przejść dziecku przez szkołę muzyczną. Zaproponujcie zajęcia kółka na przykład tanecznego, i jeżeli dziecko lubi. Zaproponujcie y, y, zajęcia artystyczne, jeżeli widzicie, że wasze dziecko jest utalentowane w kierunku właśnie plastycznym, lubi rysować, malować, wycinać. Zaproponujcie, powiedzcie, co może z tych zajęć wynieść. Jeżeli lubi zwierzęta, może faktycznie jazda konna, bo tutaj nawiązuje się również przyjaźń między człowiekiem a zwierzęciem. Pokazujemy, że potrafimy się opiekować zwierzęciem, że jesteśmy za nie odpowiedzialni. Pokażcie naszemu dziecku korzyści, jakie płyną z tych dodatkowych zajęć, z tych zainteresowań, ale też nie narzucajcie mu tego, co powinno zrobić, bo to jest, bo to jest naprawdę niewłaściwe w tym momencie i nasze dziecko sobie nie poradzi z tymi dodatkowymi zajęciami. Nie przelewajmy naszych marzeń, aspiracji, które nie zostały zrealizowane w dzieciństwie, na nasze dziecko. Niech ono idzie swoją własną drogą, niech kieruje się swoimi marzeniami, swoimi planami, niech idzie swoją własną ścieżką. Wtedy będzie szczęśliwe. I żeby miało kiedyś wspomnienia, żeby te wspomnienia, gdy będzie kiedyś opowiadało swoim dzieciom, co wspomina z dzieciństwa, żeby to nie było tylko wspominam, jak biegałam z jednego zajęcia na drugie, tylko żeby to były wspomnienia związane z przyjemnościami, z dzieciństwem, z tymi, z tym czasem, który tak szybko mija, bo dzieciństwo jest bardzo krótkie. Kochani, życzę Wam wszystkiego dobrego, życzę Wam mądrych wyborów, które powinny być dokonywane razem z Waszymi dziećmi. Wszystkiego dobrego, trzymajcie się, do usłyszenia, cześć!